Raczej nie będę się nie wypowiadał, nie będę się nie wypowiadał po co, jak, po prostu mam nadzieję, że dwudziestego drugiego września pokażę, kto tak naprawdę zasłuży na ten pas i jaki powinien być yy, werdykt tamtej walki. Ja raczej, że werdykt tamtej walki nie, nie był przypadkowy, bo tak powiem.
No narosło oczywiście troszeczkę kontrowersji wokół tamtego punktowania. To była decyzja, jak Państwo pamiętacie, niejednogłośna. Dwóch sędziów punktowało dla Włodarczyka sto szesnaście, sto trzynaście, sto osiemnaście, sto dwanaście, natomiast jeden sędzia widział tę walkę w stosunku punktowym sto piętnaście sto trzynaście dla Francisco Palaciosa. Piotr Werner tutaj chciałby dzisiaj po siedemnastu miesiącach odsłonić kulisy.
Dzisiaj po, dzisiaj po siedemnastu miesiącach mogę powiedzieć jedno, że przemyślałem tą całą sprawę. Przez, przez parę miesięcy analizowaliśmy te karty punktowe i doszliśmy do jednego wniosku, że ten sędzia, który widział zwycięstwo Palaciosa, to po prostu jest wytłumaczony, bo on był z Japonii, on miał daleką podróż i po prostu jak przyjechał, to różnice czasowe spowodowały, że on po prostu nie widział, co się dzieje na ringu, widocznie drzemał, bo inaczej tego wytłumaczyć nie można. Ale ja chciałbym zwrócić tutaj panów, pa, państwa dziennikarzy na jedną rzecz uwagę, mianowicie na taki cytat wypowiedzi Palaciosa, że czekam na rewanż ponad rok, z każdym miesiącem moja chęć zniszczenia diabła w ringu rośnie, ekipa Włodarczyka unikała mnie jak mogła, ale nie da się uciec od przeznaczenia. Znokautuję diablo i zdobędę pas mistrza świata zgodnie z obietnicą, którą dałem mojemu zmarłemu bratu. No ja myślę, ja myślę tak, że po pierwsze to się mija z prawdą, dlatego że to nie myśmy unikali walki, tylko nie mogliśmy osiągnąć porozumienie z panem Don Kingiem, który ma nadzór nad Palaciosem. A postać pana Don Kinga jest chyba wszystkim Państwu znana i jest to postać, tak powiem delikatnie, że kontrowersyjna, to na pewno wszyscy się zgodzimy z tym. A po drugie, no myślę, że poświęcać uwagę tutaj w takiej wypowiedzi swojemu zmarłemu bratu to może nie na miejscu, no bo obawiam się, że może mieć kłopoty on sam z zejściem z ringu, tak myślę.
Pamiętajmy, że Francisco Palacios nie jest zawodnikiem wybieranym w zasadzie do tego pojedynku przez Krzysztofa Włodarczyka, tylko jest jednak oponentem mandatorym, czyli obowiązkowym. Musi Krzysztof Diabeł Włodarczyk walczyć z Francisco Palaciosem o pas mistrza świata, ponieważ w tej chwili jest to zawodnik numer jeden organizacji W B C. Troszeczkę rzeczywiście ta, ta gala się i ten pojedynek odsuwał się w czasie. To było związane też z tą intratną propozycją telewizji Showtime, która chciała doprowadzić do pojedynku Włodarczyka z Antonio Tarverem. Natomiast Państwo wiecie, że w ostatniej chwili Tarver Zrezygnował z Włodarczyka, zdecydował się na walkę z Nigeryjczykiem Latifem Kayode, która się zakończyła się ostatecznie remisem, także no w tej chwili tutaj dopiero we wrześniu będzie szansa, żeby znów skrzyżowali rękawice ze sobą. Ja może, ja może jakby dwie najświeższe informacje przekażę. Pierwszą przekazaną przez Palaciosa, który wczoraj szczyci się tym, że ma w tej chwili tkankę tłuszczową na poziomie osiem przecinek sześć i on już tak w zasadzie od kilku tygodni szykuje się do tego pojedynku. Natomiast druga informacja jakby zupełnie wiarygodna pochodzi z obozu Don King Production, czyli jak gdyby z firmy promującej cały czas Francisco Palaciosa. Wczoraj Francisco Palacios usłyszał od Dona Kinga, wydaje mi się, że, że jedno bardzo proste, aczkolwiek bardzo znaczące przesłanie. Dla niego walka z Włodarczykiem to jest walka pod tytułem Do or Die, czyli jest to walka o wszystko. Albo y, Palacios zabierze ten pas Włodarczykowi, albo praktycznie no, będzie zawodnikiem, z którego zrezygnuje za chwilę Don King, a to się gdzieś tam będzie wiązało z jakimś brakiem finansowej przyszłości dla Palaciosa. Także absolutnie tutaj Portorykańczyk, który będzie boksował pod flagą amerykańską, przyjeżdża do Wrocławia odebrać Włodarczykowi pas mistrza świata, chociaż rzeczywiście Krzysiek ma zupełnie inne plany na godzinę dwudziestą drugą czterdzieści pięć dwudziestego drugiego września dwa tysiące dwunastego roku. To teraz Fiodor Łapin, trener Krzysztofa Włodarczyka, może, może kilka słów o, o przygotowaniach, na jakim jesteście etapie i dlaczego przede wszystkim no, Krzysiek pozostawał tak długo nieaktywny, bo ostatni pojedynek no, toczył od dziś osiem miesięcy temu, a praktycznie do walki z Palaciosem to, to nam się to gdzieś zakręcił dookoła dziesięciu miesięcy.
Tak jak powiedziałeś, że bardzo zaawansowane były rozmowy z obozem Tarvera. Już zaczęliśmy przygotowanie do tej walki. Na szczęście nie doszło do sparingów. To wszystko się przerwało. Krzysiek złapał kontuzję. Potem były zamieszania z obozem Palaciosa. No i cóż, no i mamy datę, na jakim etapie jesteśmy treningowym. Na pewno na o wiele lepszym niż przed pierwszą walką, bo przypomnijmy, że Krzysiek wtedy chodził o kulach, jak zostawało bodajże trzy miesiące, dwa miesiące do, do walki. Zgrupowanie w Zakopanem to było bodajże rowerek i, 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 i siedzenie w miejscu. Teraz Krzysiek troszkę pobiegał, zrobił pełny obóz dwutygodniowy w Zakopanem. Jest, czuje się na pewno mocno, rwiemy się do, do walki, do tarczowania, do sparingów. Miesza nie tylko z chłopakami, chce z każdym sparować. Także chłopak się rwie w boj. Myślę, że będzie chciał boksować w tym ringu, yy, będzie chciał udowodnić, yy, kto był lepszy w pierwszej walce. Mam nadzieję, że po tych wypowiedziach yy, Palacios też będzie chciał troszeczkę zaryzykować i z tego się zrobi fajna, o wiele bardziej ciekawsza walka niż, niż w Bydgoszczy.
Po rosyjsku ostatni raz mówiłem dwadzieścia lat temu, ale przed chwilą tutaj słyszałem twoje rozmowy w, w ojczystym języku.
rosyjskim. Zdaje się, że tam kontaktujesz jakichś sparring partnerów. Czy możemy jakby podać pierwsze informacje, z kim będzie sparował Krzysztof Włodarczyk przed, przed walką z Palaciosem?
Rozmawiam, rozmawiam z czteroma, pięcioma zawodnikami, na pewno w tej chwili, właśnie w tej chwili dogrywam e, jednego Kazacha, e, zawodnika bez przegranej, który będzie boksował w Moskwie bodajże na początku września. Jest to ciekawy zawodnik, wysoki, też potrafiący boksować do tyłu. Będzie Michael, który na, e, też e, taki chłopaczyk, e, jeszcze amator, e, Caruk, e, ja chyba już przeszedł na zawodowca. On już kolejny raz jest u nas na przygotowaniu, bardzo dobry, bardzo szybki, czyli coś, co nam też jest potrzebne do, do tej walki. Chcieliśmy Michaela Szprota, natomiast nie odbiera telefonu, próbujemy cały czas się dozwonić i mówię, jeszcze prowadzimy rozmowę z dwoma, trzema zawodnikami.
A czy w doborze sparring partnerów szukacie zawodnika, powiedziałbym, o podobnej charakterystyce co, co Francisco Palacios, czy to jest w ogóle niemożliwe znaleźć tutaj w Europie zawodnika podobnie boksującego?
Szukamy czegoś najbliższego. Na pewno, na pewno ciężko znaleźć takiego zawodnika, na przykład jest Walery Brudów, tak? Zawodnik, który boksował parę razy mistrzostwa świata, który też potrafi w ciągu rundy zmienić pozycję, ale, ale to jest całkiem inny typ zawodnika. Także szukamy różnych zawodników i majkutów, i zawodników z normalnej pozycji, ale zawodników szybkich, mocno bijących, no i tak jak Palacios skoczny.